Układarka jest już w powietrzu. Teraz trzeba tak odpowiednio ją ustawić, żeby kierowca mógł wjechać i żeby ona po prostu przeszła pomiędzy tymi barierkami. No, wszystko tu się odbywa na milimetry tak naprawdę. Maszyna jest jeszcze wyżej. W tej chwili może jest plan taki, aby po prostu przełożyć ją górą, żeby nie trzeba było tutaj przesuwać lawety, tak aby przeciskać maszynę pomiędzy barierkami. A tak wjedzie ona, po prostu zostanie wrzucona od góry. Jak widzicie, układarka prawie przeszła. Już tutaj zaraz będzie na platformie. Musimy jeszcze troszkę porozciągać te wszystkie barierki, żeby ona mogła wjechać całkowicie na dół. Taka to jest praca zespołowa.